Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku L.A. Noire w sprawie nazwanej Popcorn dotyczącej morfiny, a właściwie kradzieży morfiny z magazynów wojskowych. Razem z Royem jesteśmy na tropie tutaj dobrze zorganizowanej grupy przestępczej, która działa we własnym zakresie i
You can drive.
no
Do we know where we're going?
powiedzmy sobie szczerze, mają chłopaki dużo tej morfiny, dużo, ale zanim udamy się do wytwórni lodu Polar Beer, udamy się najpierw do organizatora nielegalnej loterii. Zobaczymy, co ciekawego czeka nas tam. Jedziemy więc. Chciałem jeszcze przejrzeć sobie tylko jedną rzecz. Mianowicie chodzi mi o coś takiego jak poszlaki, kubki, notatki, rysunki, losy, wyjście, nielegalna loteria, zidentyfikowany, dobra. No dobra, to w takim razie polećmy tam sobie na początek i zobaczymy, co nas tam czeka. O kurczę. Roy,
You know the way. You can drive.
nie krępuj się. Cały ten odcinek przeprowadzisz, całą tą sprawę ty będziesz prowadził. W związku z tym, że ostatnio rozwiązałem ze 4 czy z 5 spraw pobocznych. Mam tam około 24 spraw rozwiązanych już. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Niemniej jednak na pewno niewątpliwie będę starał się rozwiązać ich jak najwięcej. Ale tą sprawę całą Roy przejeździ. Dlaczego nie? Jako nowy partner. Zapraszamy do środeczka. Zobaczymy, co nas tu czeka. No, na chwilę obecną nie zapowiada się to za różowo. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Po cichu sobie wejdźmy. Co tu mamy? Mamy tutaj nic. Mamy tu na pewno wejście na górę. No, na górze proszę bardzo. Mamy tutaj kilku zawodników.
Detectives Phelps and Earle, LAPD.
The name's Merlin Odie. I run a strictly legitimate bookmakers, detective.
So that's not an illegal wire service that your colleagues are running? And the number slips that I've been picking up all morning with this address on them have nothing to do with you.
I pay my kick to the Watts, and they pay their cut to the LAPD. You can't go shaking me down.
You're a loudmouth motherfucker, aren't you? Anyone ever tell you the criminals are supposed to keep their mouths shut? Stay where you are while we look around.
Dokładnie tak zróbmy. Rozejrzyjmy się po tym jego przybytku rozpusty. Zobaczmy, co on tutaj ma ciekawego. Tutaj ma na przykład, proszę bardzo, bardzo interesującą piłkę od baseballa.
Not sure this means much.
No tak, w gruncie rzeczy sorry, to prawda. Okej. Wątpliwie mamy tutaj zawodników, jakichś telefonistów. A dlaczego oni tutaj tyle tych telefonów mają?
Cohen took over the wire service from Siegel, right?
Okej. Wiadomo, im więcej numerów, tym szybciej można ustalić pewne rzeczy. Tutaj chłopaki sobie coś tam rozpisują. Tutaj znowu telefony. Ale proszę bardzo, tu mamy tą ciekawą rzecz, czyli automat. A z tego co pamiętamy, w poszlakach mieliśmy coś takiego jak rysunek. A na rysunku mieliśmy co? Wisienki, dzwonek i win. Wisienki, dzwonek i win. No, nie bójmy się, zakręćmy kołem. Wisienki, dzwonek i win. No, może to troszeczkę chwilę potrwać, ale w końcu trafimy. Dzwonek mamy. No, prawie nam się udało. Mamy win. Polujemy na wisienki teraz. Proszę bardzo, udało się za pierwszym razem. Ciach. Oczywiście wygraliśmy tyle, ile trzeba było. Mianowicie losy na loterię. Chłopak se tutaj krył dyskretnie, tak żeby nie było nic widać. Wiadomo, taki sejfik sobie zrobił schron.
Thanks for the paper trail, Merlin.
Dobrze. Tu mamy jeszcze właśnie Ramos Removals, Los Angeles. Przesyłki dostarczone z największą troską. Ok. No i mamy całą masę tych strzykawku ampułek naturalnie. A także tutaj też już mamy do czynienia, wiadomo. Myślę, że chłopak wie, co jest 5.
With this quantity, we're looking at a high-level trafficking charge.
Więc tutaj sprawa już, myślę, wydaje, zbliża się ku końcowi.
Oh, that's quite a win for a dime, Merlin. You better start talking.
God damn it. Get after him, Phelps!
Nie uciekaj.
Give it up, Audie.
Marlon, kurde, no gdzie uciekasz? Poczekaj chwilę, człowieku, przecież nic ci nie zrobimy. Pójdziesz siedzieć na 150 lat i wyjdziesz, jak będziesz miał 300. Chodź tu, łachu. No, no widzę, że udajesz się przez sklep. Masz do tego pełne prawo. O kurczę, gdzie on znikł? Tam jest, okej. Przez chwilę miałem poważny problem, żeby go zlokalizować, ale uporałem się z tym dosyć szybko.
Stop right there, Audie, or I will shoot.
Możemy strzelać w ogóle? Nie bardzo. Obiegniemy go trochę. Okej. Okay. Co sobie pan upadł na twarz.
Officer!
Chodź tu, łachu. A racie tu ścigniemy, kurczę. A racie tu ścigniemy. I już po krzyku, ciach. Może delikatna pacyfikacja. Bardzo proszę. Skute, wstanę. Podobało mi się ta akcja, była całkiem okej. Ciekaw jestem, co ciekawego nam możesz powiedzieć, Merlon.
All right, relax, motherfucker, you got me.
Nice one, Merlin. Too bad you couldn't pull off your vanishing act.
Make your joke, smart guy, but don't damage that. That there's a valuable antique.
You don't say. Maybe you ought to have a look at this, Cole.
Niewątpliwie, Roy. Przyjrzę się jej bliżej. No proszę. Co my tu mamy? Pan Jose Ramirez zobowiązuje się zapłacić szanownemu panu Merlonowi $231. Notatka o długu.
Jose Ramirez in his pocket. Ramirez must have forgotten his lucky numbers.
No okej, czyli tutaj wyszły pewne szopki znowu na jaw. Powikłania. Hazardziści.
Would you like to calculate the odds on you going to prison for a very long time, Merlin?
I'm not going nowhere. I paid my contributions, and I'm not getting hustled by you.
Morfina z nadwyżki wojskowej, tylko nie kłam, że nic nie wiesz.
We're only interested in morphine. Army surplus morphine. What do you have to say about that?
I heard about that. Big robbery on the ship. Ain't my line of work. I prefer something with a sporting outcome.
No niestety. Dlaczego kłamiesz? Przecież
You distribute for Lenny Finkelstein. You're a patsy for those gangsters.
I don't know what you're talking about. I distribute for the LAPD, motherfucker.
rozumiem twój ból. Niemniej jednak tutaj dostaliśmy informację, że prowadzisz nielegalną loterię i sprzedajesz narkotyki na polecenie Finkelsteina. Czy to się zgadza?
Jermaine Jones gave you up as his supplier. He says that you're Lenny's sissy and that you'll do whatever Lenny tells you.
Me? That nigga's a dead man. I moved the dope Jose brings me. Jose Ramirez. I ran a clean numbers racket until those two motherfuckers went into the dope business.
Dobrze, a co się tyczy notatki Jose Rameza?
Ramez seems to owe you a lot of money.
We all owe somebody.
Okej.
So it has nothing to do with the proceeds of the morphine shipment?
It's a gambling debt. The Heaps took over the wire service and screwed me. Now I just do what I'm told. Run numbers and ship dope. Jose's no different. He just thinks he's a big man that can run up tabs.
You're not the guy we want, Merlin, but we're taking you in. Maybe some time in a cell will help you remember something worthwhile.
Fuck you and fuck you. You'll never put a charge on me.
Take this bum in. Take the long way around. And don't be gentle with him. You got that?
Yes, sir.
No bardzo proszę, czyli kolejna z ofiar, znaczy z ofiar, właściwie kolejna z osób została zamknięta, a my tymczasem udamy się do ostatniej z możliwych lokacji, którą tutaj nam przewiduje ta sprawa, czyli wytwórnia lody Polar Bear. I naturalnie poprowadzi nie kto inny jak Roy. Roy się zna na jeździe samochodem, więc niech prowadzi.
You're behind the wheel. Is Avi serious? Is the LAPD turning a blind eye to narcotics?
Keep your shirt on, Phelps. Drugs are prohibited. Doesn't mean people don't want to take them. Limiting supply doesn't mean that we have limited demand.
I understand that. I know that the average Joe needs to unwind a little, let his hair down at the end of the week. Morphine? Heroin?
It's important to demonize hop, Phelps. Looks good in the papers. But when all is said and done, it's just another chemical like booze. A lot of people in high places think we're doing the city a favor by keeping the dope rolling into Central Avenue. Donnelly certainly believes we need to keep them anesthetized.
Better jobs and opportunities would go a lot further.
Will you listen to yourself?
Okej, czyli tutaj krótka taka, można powiedzieć, rozmowa moralizacyjna na temat narkotick, wytwórnia lodu Polar Bear, 10:11.
Has been for years. Not much call for ice anymore with all those newfangled refrigerators.
Save it for someone who wants to hear it. How many janitors carry a gat?
1-0.
That's one way of announcing we're here.
No i dobra, czyli rozpoczynamy tutaj troszeczkę małą jatkę prawdopodobnie.
Your brother-in-law will get you a good lawyer.
My brother-in-law hates my guts. Come and get me if you want some daylight through that suit of yours.
Dobra, aresztujemy tego klienta, bo widzę, że ucieka. Ale go tutaj ścigniemy łacha.
Eyes open. He's around here somewhere.
Tutaj mamy kogoś? Nic nie stwierdzam. Dyskretnie przejdźmy tutaj. Ze strzelbą. Do mnie.
Can someone please
Nie wychylaj się nawet. Nie wiem, czy go trafiłem? Chyba nie. Ups. Stańmy tutaj dyskretnie.
Stay down!
Dobrze. Trzeci headshot, ładnie poszło.
Clear
Dobra. Schowajmy się w takim razie tutaj. Ktoś nas tutaj zaskoczy? Proszę bardzo.
Give me some goddamn cover.
Aż ty kurczę, przeładuj. Dobra, i teraz się wychyl, łachu. Tutaj cię... A okej. Mogłem go trafić, jednak się okazało. Myślałem, że nie bardzo. Dobra. Tutaj mamy kolejnego zawodnika w kapeluszu. Strącimy mu ten kapelusz. Dobra. Tam mamy kolejnych zawodników na górze gdzieś. Dobra, przejdźmy za ten lód, może lepiej. Roy, gdzie ty tam pobiegłeś? Aha, tu mamy zawodnika. Kurczę, jak oni się tu zorganizowali. Jak oni się tu zorganizowali. Tu jest zawodnik. Wychyl się. Dobra, i teraz tam na górze na pewno są. Trzeba by się tam udać.
How long do you think you can hold out?
O, tu mamy troszeczkę lepszą broń. Pozwolę sobie ją łyknąć. Dobra. Gdzie tu jest wejście na górę? Jest. Wchodzę. Dyskretnie. No i proszę bardzo. Czy teraz coś masz ciekawego do powiedzenia?
They're all dead, Finkelstein. Leave the weapon and put your hands up now.
Put my hands up. Sure. Then what? Cop to peddling the dope, cut a deal, ship me off to the queue? As soon as I get locked up, some old friend puts an ice pick above my ear? No thanks.
Only one other way out, shitheel.
So it comes down to this.
Zaskoczył mnie. Ale dostał 4 kulki w głowę i niestety musiał, że tak powiem, polec.
Let's have a look around. Now that we finally got some peace and quiet.
No, powiem szczerze, tutaj nie spodziewałem się tego, że mnie tak tutaj
I think I've had enough ice for one day.
strzeli.
Until the scotch I pour myself as soon as we get out of here.
No dobra, co my tu mamy? Okej. Myślę, że tutaj się sprawa wyjaśniła. Nie ma lipy.
This stuff has got to be worth at least 100 grand.
So Finkelstein robbed the ship?
My guess is Lenny took it off their hands. This is big. This is going to make the papers, Phelps. As senior investigator, I'll do the talking.
No i proszę bardzo, w ten oto sposób Rozwiązaliśmy sprawę popcorn, która dotyczyła nie do końca popcornu.
Well, well. Who would have thought that Roy Earle's hand-picked new partner would have turned out to be such a great case man? This is a good result, Phelps. As far as we can tell, Lenny the Fink was moving the morphine across the city and as far north as Frisco. This makes the feds very happy, and it makes Mickey Cohen look bad. I won't lie to you, kid. I like the headlines. I like them a lot. You keep this squad in the papers, and we'll get along just fine.
No, wiadomo, o co chodzi, tak? Jest gazeta, się dzieje. Tutaj pochwalił nas porucznik Wydziału Obyczajowego. No i oto jak wyglądają tutaj teraz. No, teraz mi się podoba przejście tej sprawy. 13 na 13, 7 na 7, 3 zera i 5 gwiazdek. Śmierć Lennego Finkelsteina utrzymała Wydział Narkotykowy na pierwszych stronach gazet jeszcze przez jakiś czas. Okej, czyli można powiedzieć kolejna ze spraw zamknięta, dosyć na wysokim poziomie. Ja jestem Arkadiusz, to jest L.A. Noire. Jeżeli odcinek się podobał i cała sprawa była w porządku, zostaw komentarz. Naturalnie oczywiście zostaw kciuka w górę, jeżeli wszystko się podobało. I oczywiście, jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Tymczasem ja się z Tobą żegnam i do zobaczenia już wkrótce w kolejnej sprawie w L.A. Noire. Trzymaj się ciepło, cześć.
Your platoon is what remains of recon. I'm folding you into the 22nd. You'll be going up that damned hill tonight.
We're intelligence gathering, sir.
I don't need intelligence, son. I need men who can hold rifles and kill Japs. Tonight, you're a rifle company. We've got cooks, mechanics, and stretcher bearers all going into the line. We aim to break them tonight, Lieutenant.
Good to see you, Hank.
You too, Cole. How's your war?
Not quite what I expected.
As long as I live, I will never get over that sound.
Hey, who's that medic? He'll be killed going out there.
It's Sheldon, the guy from the Asakawa Bridge. That guy's got no fear.
He didn't make it.
I didn't go out there to save him.
What are you saying, man?
I went out there to put him out of his misery, to ease his pain. Do you have a problem with that?
Murder, Corman.
That's war, Lieutenant. Smell the stench. Feel the whore's breath on your neck.
You need help, man.
Call for me tonight, Lieutenant, when you're up on that hill. I've been up there 3 times already. The circles of hell have nothing on Sugarloaf Hill.
Get this madman out of my sight!